Widzowie, dzisiaj gramy w SpongeBob Tower Defense. Ja tak naprawdę teraz dopiero zaczynam w tę grę.
No i super wskoczyło to jest bardzo dobry znak.
Nie wiem, wybieram SpongeBoba. O co? Okej, co tu się dzieje? O, SpongeBob! Wow! Co to? Okej, o co tu chodzi?
No nie dałaś pograć kolegom w tej rundzie.
Okej. I co? Tam są summony, i co?
Zobaczymy, ile masz na kontach.
I co za... Jak mogę zdobyć te summony?
To podsumowanie.
O, mogę sobie summonować. Patrick! Patrick! Tak, jeszcze raz, dawaj.
Już za chwilę dowiemy się, kto zagra w finale. Teraz już wiesz, ile wygrałaś?
Jak mi ten Man Ray wydropi, czy ten Realistic Peachhead?
Tak, wiem. Ile? 500 zł i gazety.
Nie, no nie wydropi mi, pewnie będzie Patrick.
Zgadza się. Dziękuję bardzo.
No i jeszcze gotowe.
Wow,
Chyba że.
No dokładnie, Michał.
O, wiedziałem, że Patrick, ale jakiś inny Patrick.
Michał ogarnij 1100.
Taki inny Patrick. Dobra, tu są.
No i dobrze. O!
Nic. To go założę, equip.
Sylwia, czy ty to wszystko zliczyłaś? Sylwia, wygrałaś w jednej rundzie 400 zł, w następnej 1000, w ostatniej 2,5 tysiąca.
Okej. A co z tego jest? Warzy speed. Dobra, to ja to robię.
Mamy kategorię hasła to powiedzenie.
Dobra, idę to odebrać. Climb. Dostałem, a tu się jakiś prezencik dostaje.
Teraz odsłonimy 6 stałych liter, czyli R, S, T, L, N oraz E.
Krabby Crew. I tu są jakieś itemy.
Poproszę.
Gdzie to jest special miss?
3 spółgłoski, jedna samogłoska, Sylwia.
W, Z, K,
Co tutaj mamy? Ja na tą grę wydam wszystkie robuxy, znając życie.
W, Z, K oraz I dla Sylwii.
A gdzie ten prezencik? Czy ten prezencik to jest 100 gemów?
No, mi się tam pokazało.
Czy co to tam jest?
Kategoria to powiedzenie.
Dobra. Tam. Idę sobie jeszcze raz tutaj zakręcić.
Powodzenia, 10 sekund od startu.
Czekaj, to co to jest?
Nóż się w kieszeni otwiera.
To jest Sandy.
Jest!
A,
Udało się, Sylwia!
coś co ja nie mam.
To są, słuchajcie, wymarzone finały.
O! Jakiś Genie Scallop, czy jakąś nazwę.
3900 już masz na koncie. Zobaczymy, co tam będzie w twojej kopercie.
Jak to się nazywa?
Uwaga!
Słuchajcie, mam ciarki.
To się nazywa Jelly Scallop.
Widzę. Sylwia, 10 tysięcy złotych.
Dzisiaj gra tu play. A tutaj.
Ależ pięknie! 13 900 złotych ląduje na koncie Sylwii.
To jest na jedną osobę? Na jedną. Ready.
Sylwia, to już są twoje pieniądze, zostajesz jeszcze z nami.
Start. Dobra.
Gratulujemy ci bardzo.
Ej, podoba mi się.
Dobra, ja idę.
Jak ci z nami było?
Dobra, jestem już.
Bo z kim ty gadasz?
Dobra, jestem.
Sponsorem programu był producent leku Witamina D3, wsparcie odporności.
Już się troszkę rozstawiłem tutaj, postawiłem coś. No upadł! Ej! To jest fajne.
Na program zaprosił sponsor, producent tabletek na uspokojenie Norel Max.
Ej, to jest lepsze od tego Toilet Tower Defense'a. Tu upadają normalnie, nie, kurde, znikają. To fajne jest, to ja będę grał. Na pewno będą odcinki.
Hej, Klementyna. Ej, złączyłaś się też film? Właśnie skończyłam.
Zrobię sobie screena na miniaturkę SpongeBoba.
Najcenniejsze w życiu jest to, co
SpongeBob, pokazuj się tu, a nie.
daje dobrą energię. Dlatego Orlen wspiera ośrodki kultury dla dzieci w całej Polsce.
Gdzie jest? Aha, dobra, to nie tutaj.
Odkryj Derko.
Dobra. Okej, SpongeBob zrobiony na miniaturkę. Teraz ty.
W życiu. Derkos, marka dermokosmetyczna. Najczęściej polecana przez dermatologów w Polsce przeciw łupieżowi.
Pokaż się.
Walentynki sezon.
Dobra, jest.
Nie zapomnij.
Mam.
Od czwartku bukiet 13 róż czerwonych lub różowych tylko 8,99, a czekolada Milka różne rodzaje jedynie 3,99.
O, zrobię dom z tych dwóch.
Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Odśwież mieszkanie z atrakcyjnymi ofertami Na przykład poduszka ozdobna za 16,50,
Będzie na miniaturkę. O, ja wiem, co zrobię na miniaturkę. Tak o się obrócę.
lub krzesło biurowe za 185 zł, rabat 58%. I pamiętaj, że oferujemy 30-dniową gwarancję cen.
Albo nie, dobra, już mam screena.
Więc
Exit.
mObywatel cyberprzestępcom złapać się nie da.
Kogo mogę, jeszcze raz mogę i go jeszcze raz mogę.
Otrzymuje powiadomienia o zagrożeniach w sieci, a podejrzane strony internetowe czy oszustwa może zgłaszać w aplikacji.
Dobra, co? O, co to jest? Dirty Bubble.
Aplikacja mObywatel i załatwiaj ważne sprawy od ręki.
What the fuck? Okej, nie wygląda mi to przyjaźnie.
Kolejne zaparcie. Kolejna tabletka. Nie idź w zaparte.
Ale fajna ta gra.
I poznaj teraz jej siłę działania.
Jutro odcinek. Będą odcinki codziennie, chyba że zapomni mi się.
Działa jak tabletka, ale jest w przyjemnej formie do zaparzenia.
To będzie lipa.
Wystarczy jedna saszetka, by uwalniać się od zaparcia.
No wiecie. No chyba nie chcecie, żebym zapominał.
Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z
Ile tych wave'ów jeszcze jest? Mogę dwa razy gain speed?
Przekraczaj maksymalnej dawki leku.
Mogę.
W przypadku skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie, trzy razy nie mogę. Ale mogę dwa razy, więc fajnie. Skip oczywiście.
Jazda na koniu tyłem wydaje się trudna.
<clears throat> Yes,
Ale jedyne, czego potrzebujesz, to żel do mycia Old Spice 3 w 1, by nadać męski zapach jakości perfum ciału, twarzy i włosom za jednym zamachem.
I don't want to wait for this. Ile to coś ma życia? 85 to jest mało. Mało.
Dobrze pachniesz, człowieku.
Mój SpongeBob bije więcej.
Milka Max.
Jak oglądałem SpongeBoba, te domy zawsze dla mnie dziwne te domy były.
Delektuj się maksymalnym smakiem w każdej kostce.
A ja sobie pozwiedzam, bo pierwszy raz w to gram. Co je? Ale fajne!
Dziś w Dwójce o 20:50 tak poleciało.
Ej, niezłe. Szkoda, że to autko się tak nie poruszy, żebym sobie jeździ losowo po mapie.
O 21:50 serial Kruk Czarny Woron nie śpi.
Ale przynajmniej można po nim chodzić, a nie jak w innych grach na przykład,
A następnie informacje kulturalne. Spędź wieczór z dwójką.
że przechodzisz przez tekstur, że jak na przykład stoi taki domek, to przez niego po prostu przechodzisz. No to jest fajne, za to polecam. O, Dirty Bubble kolejny. Growing the strongest every speck of dirt. Aha, nie zdążyłem. Ja wolno czytam. Ja w ogóle nie lubię czytać.
Ja nienawidzę czytać. O. On bije. Aha, on bije większy. Kurde. On nie czyta. Dobra. Nie ma. Jest tu coś takiego jak autoskip? Nie widzę, jestem ślepy. Chyba że nie ma. I don't know. Co to jest? Aha, report. <clears throat> Nie wiem, czy mnie słychać, czy mam mówić głośniej, bo jeśli mnie nie słychać, to lipa. Po prostu zmontuję i dam napisy. Chyba że sam niczego nie zrozumie.
Oni to zrobili, nie zważając na metrykę, stanęli na tej scenie przed
Ale te elektrownie są. Nie no, nie zapomniałem. Squishy! O, ja to nazywać squishy będę. Squishy są fajne. Się poruszają mnie, a nie stoją w miejscu. Jak się znajdą fajne detale w Toilet Tower Defense, to one stoją w miejscu zawsze. A tutaj się porusza wszystko, prawie wszystko. Tu nawet upadają, a nie, kurde, znikają. Behold my final form. No soap. No scope. <laughs> Albo no scope'a takiego walną. Zium. Return to lobby.
Wtedy możesz otrzymać do miliona złotych. Leczenie operacyjne lżejszych chorób
Jeszcze tego sobie zrobię screenshota.
Ty też sprawdź, jak łączymy pomoc finansową i usługi medyczne w ramach programu wsparcia w chorobie od Nationale
O, co to za monetki takie trochę dziwne, te takie zielone. Summon exclusive summon. A to jakieś te koszty. Ha. Fusion, fusion. Nie wiem, jak to czytać. Wow! Aha. Barnacle Boy. To nie wiem, co to jest.
O Jezus, kurde. Muszę te buty ściągnąć, bo...
Jak coś, ja jestem u babci na noc, więc jakby było słychać jakiś inny głos, to po prostu moja babcia albo telewizor. Telewizor. Turn on notification. No, notification, nieźle. Receive. Okej, spoko. Co to Squidward Challenge? Reach player level 10 to take variety. Nie wiem, jak to przeczytać. Of challenge for exclusive rewards. Pass. Co to? Mogę. O! 50 diamentów dostałem. O, free. Jak za darmo, to bierę.
Szkoda czasu na zaparcie. Urodzinowej promocji Kaufland Card. Świętuj z nami drugie urodziny wyjątkowymi Okazjami. Od czwartku woda mineralna Malowita 99 groszy za pół litra i dwa przy zakupie 12, a papier toaletowy Velvet
A mój kolega tu jest? Dalej? Siedzi na serwerze?
Idę tam, gdzie wszystko mam.
Nie wiem, zniknął albo nie. Raid, co tu jest?
Stopy, piekarniki, ekspresy, odkurzacze bezprzewodowe.
To co?
Co?
Dobra, nieważne, co tu się działo przed chwilą. Okej.
Sponsorem programu jest producent
Mr. Krabs Merchant.
leku na ból.
Aha, czyli do tego są te monety. Aha. Dobra, Inbox. A ja muszę coś sprawdzić. Bo mnie to ciekawi. To coś zadaje damage'a. To, no to on jest lepszy. Dobra, widzimy się w rundzie. Dobra, jestem w rundzie, już się zaczęło. Oczywiście dwa razy speed, bo mi się nie chce czekać. Aż oni to rozwalą. Więc trzy. No w sumie jest już szybko, więc nie będę narzekał. Gra polecam. SpongeBob Tower Defense nazywa się bardzo. Znaczy nazywa się tak. Bardzo fajna gra. Polecam. Znaczy to jeszcze nie koniec odcinka oczywiście. Bo dwie rundy w 11 minut to trochę słabo, więc będę albo robił większe cięcia, żeby trochę więcej rund było zagrane. Albo odcinek będzie trwał 50 lat. Dobra, robię cięcie. Widzimy się po rundzie. Okej, dobra, każdego bossa będę pokazywał. Dirty Bubble. O, mogę go ulepszyć już troszeczkę mocniej. No i Sigma Patrick. To się nazywa sztos. I co? Łysoci, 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 o ty no. Łysoci, łyso, łysoci, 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 łyso, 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 łysoci. Dobra, ja po tej rundzie jeszcze pozwiedzam i to będzie chyba na tyle, bo ja dopiero zacząłem grać w tą grę, nie wiem, o co tu za bardzo chodzi. Znaczy, Tower Defense jak Tower Defense, zbierasz jednostki, grasz, stawiasz te jednostki i tyle, ale ja muszę ogarnąć to. No dobra, to widzimy się po rundzie. Bosik. Boss, boss. O, boss zginął. Dobra, widzimy się w lobby. U, tu, tu, tu. U, tu, tu, tu. No ale nieważne, co się działo. Okej. Summonujemy. I co? I gówno. Gary. Zamknij się. Gary. O, coś nowego w ogóle. Nowy mi wydropił. Dobra, to wszystko, widzowie. Bajo jajo!